Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Właśnie zrobiłam sobie śniadanie. Mam taką puchatą bułeczkę drożdżową, mleczną. Uwielbiam takie rzeczy. I serek waniliowy. I wynoszę sobie to na taras. Zobaczcie, mamy piękną pogodę dzisiaj. O, zaraz tu jeszcze muszę chwilę popracować. Więc tak, takie będzie śniadanie. Jeszcze mam kawę. Borek, idziesz ze mną, czy zostajesz? Czy zimno psu? Pies odmówił zjedzenia śniadania znowu, tak? Mhm. Dobra. Więc ja mam kawę. Jeszcze jest chłodno, ale można sobie posiedzieć. Więc ja sobie szybko zjem śniadanie. Tomek pojechał do miasta coś załatwić, ale zaraz wróci, bo musimy się czegoś dowiedzieć i od tego zależy, co będziemy musieli dzisiaj zrobić. Więc tak. No, nieważne, coś tam. Nieważne, nudne rzeczy. Więc tak, ja już jestem właściwie gotowa, tylko jeszcze jestem w szlafroku, bo powiem wam, że właśnie nie wiem, czy ta pogoda, cały czas jest prognoza, że ma być super ciepło, a jakoś jeszcze tak bardzo super ciepło nie jest. Już mi się marzy po prostu taka pogoda, żeby można było, może postawię, żeby można było założyć jakąś sukienkę, jakieś gołe nogi i tak dalej, a tak jeszcze ta pogoda taka nie jest. O, podbród. Dobra, nieważne. Jeszcze nie jest taka super, także pierwszy łyk kawy. I słyszycie, jak ptaszki śpiewają fajnie. A dzisiaj w nocy mnie Sushi obudziła, bo chciało <laughs> jej się pić. Więc mnie obudziła chyba o 2:00 i nie spałam do 4:00. Ja niestety, słuchajcie, tak mam. Tomek właśnie dzwonił, że <laughs> czy chce się zebrać szybko i jechać zobaczyć, bo koniki tam na tamtym dalszym pastwisku, one mają dojście do jeziora i podobno właśnie sobie stoją w wodzie i pływają, pluskają się i kopią. <laughs> Mówię, to nagraj je. To może i ja zobaczę i wy zobaczycie. Tutaj to naprawdę, jak się, słuchajcie, wychodzi to z domu, to można tyle pięknych rzeczy zobaczyć. Mnie naprawdę codziennie po prostu tutaj ta przyroda zachwyca. Ja codziennie tutaj rano wstaję, robię obchód i wszystkie roślinki moje oglądam. Czy coś wyrosło. I tak ja wiem, że dla niektórych to może jakieś jest dziwne albo nie wiem.
Albo tacy ludzie, którzy to robią od dawna, to pewnie się łapią za głowę, że źle coś robimy czy coś. Tak jak ktoś mi napisał komentarz, że Boże, masakra wysiewać pomidory w czerwcu. Nie w czerwcu, tylko w maju po pierwsze, <laughs> bo te vlogi mają opóźnienie. A po drugie, no i co z tego? No nie było nas. Akurat ten miesiąc, kiedy powinno się wszystko wysiewać, to my byliśmy w Łodzi, bo Sushi miała operację i bo musieliśmy być. No i co, mam nie wysiewać? Ja się tym tak jaram, że jak mi wiecie, taki pomidor wyrośnie, taki, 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 to będę zachwycona. <laughs> Więc codziennie tam robię obchód, już mi rośnie rzodkiewka, to wam pokazywałam, rukola, koperek ładnie wyrósł i widzę, że kolendra zaczyna na grządce wyrastać, a ta, którą a najlepsze jest to, że ta kolendra, którą wysadziłam pod koniec marca, to jest taka, bo po prostu było tak zimno, że to nie wyrosło i ta, która była wysadzona, nie wiem, może 2 tygodnie temu, zaraz ją dogoni. Kolendra, nie rukola, nie wiem. Więc tak, i tak było tak zimno, że tutaj chyba jeszcze 12 marca śnieg padł. Nie, nie 12, tak, 12 marca śnieg padał, więc Tomek mi wysyła zdjęcia. Ojej, faktycznie. Nie wiem, czy to zobaczycie. Widzicie? Serio się kąpią. Ale czad. <laughs> Super są. Także no. I w nocy właśnie jak się obudzę, to już potem nie mogę spać i leżę i słucham, jak te ptaki pięknie śpiewają. Więc no naprawdę jestem tutaj po prostu zachwycona tą przyrodą. I nasza łąka kwietna też przecież wysiana w marcu. I też dopiero, no niektóre są, no takie może są niektóre te roślinki. Ale po prostu teraz dopiero zaczyna to wszystko rosnąć, bo było za zimno. Jeszcze jak tu przyjechaliśmy teraz, to jeszcze za 2 dni był przymrozek w nocy, także no te roślinki ciężko mają w tym roku, ale ja jestem podekscytowana każdym listkiem, słuchajcie, każdym listeczkiem najmniejszym. Dobra, słuchajcie, to ja zabieram się za jedzenie śniadania, picie kawy, już tutaj nie gadam i odezwę się do Was później.
Quite often when chateaus were built.
Ej, patrzcie na to. Ja mam bluzę, mam dresy, mam aksy i mi jest zimno. Naprawdę jest mi zimno. Oraz mój mąż.
Ciepło jest.
Sushi, chodź zobacz, co pan robi. Chodź. Chodź zobacz, co pan robi. Sushi się zatrzymał, jak zobacz.
Ej, to są muszle.
Są, tak. Tu są małże.
Naprawdę.
No, latem takie wyglądały jak małże.
Dziwne.
Dziwne, no.
Ciepła woda.
No na pewno. Borek, pan mówi, że ciepła woda. Co sądzisz? Zobacz Borka. Sushi?
To normalnie jakieś resztki małż.
No są, latem były takie czarne. Chodź, Borek, chodź zobaczysz, co pan robi. Chodź. Chodź, usiądziemy sobie na bluzie, chodź. No chodź. Nie, Sushi bardzo się boi, że mógłbyś go zanurzyć. Chodź. Chodź. Chodź, nie bój się, chodź zobaczysz, co tam pan wyczynia.
No jest kamieniste, ale jakby zagrabić, to by było okej. Nie ma mułu. Piaseczek jest.
Ale wiesz co, jak ja tam kiedyś wchodziłam w kaloszach, to tam robisz krok i się zapadasz. I to jest takie zdradliwe dno, które mnie przeraża osobiście. Na plażę miejską będziemy chodzić się kąpać. Tak, Sushi?
Będziemy tam pływać tym. Wiesz czym.
Patrz. <laughs> Patrz Sushiego, jak się na ciebie patrzy. Wzrok. Co pan zrobił? Chodź zobacz. Chodź zobacz, co pan zrobił.
Patrz, jaka zimna stopa.
No weź.
Hmm?
Co pan zrobił? Co pan zrobił, no? Uważaj, bo mi picie wylejesz. No. No głupi, no wlazł do jeziora sam, no. Wcale go pani nie wrzuciła, on wlazł, no. Głupi, no, głupi. Nie?
Nie mów mu, że jestem głupi, bo naprawdę pomyśli, że jestem głupi.
Głupi pan Sushi, głupi. Nie? Patrz, Sushi mówi, że nie.
No. No, zanurkowała tu przed chwilą kaczka, słuchajcie. O, tam jest.
Tam jest, tam jest.
No, ale pływak, oskubany.
A to jakaś taka czarna, taka inna.
Ale polują.
Tak, musi tu być rybek dużo.
Musi być rybek, no. Zanurzmy. Zanurzmy psa.
No ale jak kiedyś będzie ciepło, to pójdziemy się tam na plażę pokąpać, to weźmiemy Sushiego wtedy.
Popłyniemy.
No albo pójdziemy i się ten, tak?
Popłyniemy.
No.
Nie bój się, Worek, nie bój się, nie będzie cię pan wsadzał do wody.
Jak będziemy mieć czym, to będziemy pływać.
Dobrze. Czok? Sushi też będzie.
Tak, mamy kapok przecież dla Sushiego.
No, wiecie, że mam... Lew kupił w TK Maxie w zeszłym roku, chyba jak kupiliśmy domek, nie? To przypadkiem był ten.
Tak.
No taka kamizelka, no kapok, psiokapok. Jeszcze ma taki uchwyt z góry, że jakby, nie wiem, jakbyście chcieli psa złapać, to tak można wyciągnąć, nie?
<laughs> No.
Tylko obawiam się, że sushi mógł utyć od zeszłego roku i nie wiem, czy rozmiar będzie nadal aktualny, bo z wielu rzeczy wyrosła.
O kurde, no faktycznie.
Ale tam chyba były takie paski regulowane, mi się wydaje.
Sushi się odwrócił do ciebie plecami i wcale nie chce tego słuchać. Zanim to złapie ostrość, to nie zobaczycie polującej kaczki.
Polującego słonia możecie zobaczyć.
No co słonie polują?
Na lwy.
Na czekoladę chyba. <laughs> Dobry żart.
Czekolada nie ucieka.
Dobry żart. No wiesz, czasami się tak zachowujesz, jakby miała uciec z półki sklepowej.
No jak jest, wiesz, jakiś rzadki okaz.
<laughs> No.
Wiecie, że już nie było wczoraj tego ptasiego mleczka o smaku tarty cytrynowej.
A powiedz lepiej, czy swoje zające zjadłaś?
Jakie to było pyszne.
<laughs> Czekoladowe.
Zjadłam chyba. Ale zające to w Łodzi zostały, ale wydaje mi się, że zjadłam.
<laughs> Polowanie na zające czekoladowe. Hit.
Nie, tu też... A, bo to tu odkryłam, no tak, zając, ale... Nie, nie zjadłam, nie. Nie, nie wszystkie. No ale to... No, ale słuchajcie, to ptasie mleczko to była jakaś limitowana edycja i kupiłam sobie teraz pina coladę. Ale nie próbowałam jeszcze, więc wam nie powiem. Ale wiesz, co wczoraj mi się przypomniało? Wiesz, na co bym bardzo, bardzo miała ochotę? Pamiętasz, że w zeszłym roku mi ludzie wysyłali, że były lody na patyku śliwka nałęczowska
Mhm.
i nigdy ich nie znalazłam.
Znaleźliśmy gdzieś.
Nie. Nie jadłam ich. Abym tak zjadła takiego loda. Ciężko jest kupić dobre lody teraz, nie?
Czy ja wiem?
Pamiętasz, pyszne były te...
A możemy iść do lodziarni w sumie.
Pamiętasz?
Zobaczyć, co mają w naszej lodziarni.
Nie lubię właśnie lodów z lodziarni. Nie lubię takich włoskich ani w kulkach.
O Jezus. O Jezus.
Pamiętasz, kupowaliśmy takie, to chyba było w Auchan albo w Carrefourze, w tych słoiczkach takich.
A no, te takie karmelowe.
To były pyszne lody.
Te włoskie.
Tak. One to chyba 20 zł za słoiczek, ale były pyszne.
W tych...
No, teraz mi się przypomniało, że w zeszłym roku je jedliśmy, nie? A tak to te wszystkie, co kupiłam, to naprawdę okropne te lody.
No widzisz, jak to ciężko dobrego loda znaleźć.
Jak wiecie, gdzie w jakichś sieciach czy coś są, jest ta śliwka nałęczowska, to śliwka w czekoladzie, to dajcie znać w komentarzach.
Dajcie słoniowi znać. Jest, sushi!
Idziesz, Borek, z nami? Idziesz. Czekaj, ja tylko pokażę im, co mam na sobie. Słuchajcie, Lew wyczaił, że jest jakaś knajpka, która ma domowe pierogi u nas w miasteczku, więc jedziemy spróbować. Czekajcie, muszę tu poprawić. Mam na sobie naszą bluzę pizza, pizza, pizza różową. Do tego to są te dżinsy z Hemu. Różowe skórzane konwersy. I nie biorę torebki, tylko biorę sobie telefon na łańcuszku na tym, to jest to, co wam pokazywałam w ostatnim haulu i naprawdę to jest spoko, zobaczcie, o. Tak to mam tu telefon i tak to mogę sobie, o, tutaj spojrzeć. Tak mam sushiego na tapecie. O. Więc zobaczcie. Naprawdę, no pokaż się, wyostrz się. Całkiem spoko, także wrzucę wam linka pod spodem, jeżeli jesteście zainteresowani, bo naprawdę spoko się to sprawdza. Też można to po prostu jakoś na szyi, czy tam obojętnie jak nosić w drugą stronę, ale naprawdę powiem wam, mega to jest wygodne. Dobra, Lew tam już odpalił, to ja zabieram klucze i idziemy. Zobaczcie, jaki piękny widok, jak sobie ładnie koniki stoją. Już, Sushi, nie denerwuj się, pan tylko robi zdjęcie. Tomek wyszedł zrobić im zdjęcie. Ale ładne. Pięknie. Sushi, zwiedzasz.
Równaj.
<laughs> Nie, Sushi do cienia idzie. Będziesz pod ławką siedzieć, tak? Za ciepło tutaj. Psu? Jednak wzięliśmy na wynos i czekamy. Stoją. Jakie ładne. Niebo niebieskie ładne, a tu krówki są. Nie wiem, czy zobaczycie, też ładnie. Sobie leżą. Ale tak w ogóle do południa stoją, a po południu już się ten kładą, nie? I się opalają.
Tak, tak, tak.
Tak, także dobra, mamy pierogi, mamy krupnik i Lew ma kebabka. Tak.
Mieliśmy zjeść na miejscu, ale w końcu wzięliśmy na wynos i zjemy sobie na werandzie albo gdzieś. Sushi posiedział na rynku chwilę, poznał psa miejscowego
Ale się nie zakolegowali.
i tak sushi w ogóle się nie koleguje. Także szybka akcja i wracamy. Dzisiaj nie będzie ani grilla, ani pizzy. To będzie take away. No dobra, co my tu mamy? Oj, ja mam krupnik. Pokaż pierogi. <gasps> Ale super. A po moje? No, będą dobre. Będą dobre, ale ma jeszcze... A kebabka
Zaraz pokażę.
Pachnie super. Co, nie do końca? Ja jeszcze mam kwas ostrobramski. Bardzo lubię kwas chlebowy. Lew ma oranżadę mazurską.
Jak ja nie lubię takiego kebabu.
Jakiego? Jak jemy? Czy co?
Nie takiego dużego, to się nie da ugryźć.
A w nim są frytki w środku?
Aha.
O Jezu, ja też chcę tak <laughs> gryza.
Kebabek lepszy. Spróbuj.
Tak? <laughs> Dobra, już biorę. Co Lew wymyśliłaś?
Ale się jaram.
<laughs> Automatyczne podlewanie zrobiłaś łąki?
Ale się jaram.
Aaa! <laughs> No teraz będzie nam ładnie podlewać. Trochę też płot nam podlewa i za płotem, ale...
Da się to zmienić.
O, o! Gdzie są?
Lecą.
Lecą?
Aha.
Odleciały, bo nas usłyszały chyba. Smokozaury. Lew trening robił.
No.
No
45 minut na początek powrotu.
to 40. Lew!
Co?
No ty chyba chcesz znowu mieć kłopoty.
To wąż. To wąż powinien mieć kłopoty.
To jest moja roślinka, no. Którą ja tu... Weź.
Zobacz, świetne to jest.
Lew! Niszczysz roślinkę, no.
Nie niszczę, nie niszczę, no.
Po raz kolejny. Kiedyś nogą, teraz wężem, no.
Wyłącz to na chwilę.
Co?
Wodę tam, poproszę.
Na zakończenie vloga jeszcze chcę wam coś pokazać.
Zobaczcie, kojarzycie te lampki, które tutaj wieszaliśmy? Tutaj są te kule, one są z Obi. I tam są dwie przy bramie. Ale jeszcze obwiesiliśmy prawie całą altanę, tylko jeszcze tu musimy dowiesić, to jest słupek, tu zasłania, ale tutaj kawałek nam brakuje. O, ale zobaczcie, jak to czadowo wygląda. One też są z Obi, te żaróweczki. Pokażę wam tu od środka. O, widzicie, tu jeszcze musimy dowiesić tylko. Bo w sypialni się <laughs> świeci światło. Ale tu są te dwie kule. Tu są właśnie dwa rzędy tych samych lampeczek. A tutaj są te kule z Ikei, które wam pokazywałam. I one świetnie świecą i dają naprawdę sporo światła. Tylko musimy je przewiesić, muszą tu w pierwszej linii wisieć, tak jak ta jedna, którą dzisiaj zawiesiłam, bo inaczej jak są głębiej, to się po prostu nie naświetlają, ale te kule z Ikei też są naprawdę super. Chciałam wam wieczorem to pokazać. O, to są te kule i one są chyba w trzech rozmiarach. My mamy takie za 29,90, jakoś tak około trzech dyszek. I w sumie tanim kosztem fajnie, fajnie to wygląda. Raz, że nie jest tu tak ciemno. Chociaż zobaczcie, że tutaj nawet jak zapada zmrok, to jeszcze bardzo długo tu jest widno. Tak jakby, nie wiem, czy to widzicie. Jest 22, a zobaczcie, nie jest jeszcze tak totalnie ciemno. Natomiast jak już jeszcze z godzinę i słuchajcie, jest tak ciemno, że jak wyciągam rękę, to nic nie widać, ale tak na serio, więc... A, pies szczeka, Boże, myślałam, że to... <laughs> Myślałam, że jakieś chrumkanie dzika słyszę. <laughs> Także jest dosyć nieprzyjemnie, więc chciałam wam jeszcze tylko pokazać. O, nie wiem, czy słyszycie, ale słychać rechot żab z nad jeziora. Dobra, ja wracam, bo szczerze mówiąc nie lubię tu... Ojejku, jeszcze się potknęłam. <laughs> Nie lubię tu być, jak jest <laughs> tak ciemno, bo jednak no tak, nie chciałabym tu na przykład sama nocować, wiecie? Chyba bym się, znaczy dałam radę, ale chyba bym się czuła niekomfortowo. Mam piżamkę w Biedronki z Hemu, którą wam pokazywałam. No już dawno ją mam, ale bardzo ją lubię. Jak jeszcze będzie dostępna, to wam podlinkuję. One mam takie spodenki, tu krótkie i tutaj długą. Długi rękaw. Także słuchajcie, chciałam wam tylko jeszcze na koniec pokazać te lampki, jak to wygląda. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro.
A kto to się uwił tutaj?
Borkozaur.
W kołderce i zajął moje miejsce.
Borkozaurek. Borkozaurek jestem.
Workozaurek, zajęłaś mi miejscówkę.
To jest moja miejscówka. Spadaj.
To ja sobie idę. Pa!